Zakon templariuszy zaczynał skromnie. Kilku francuskich rycerzy, prosta reguła, misja ochrony pielgrzymów. Żadnych złotych tronów, żadnych tajemnych planów, przynajmniej na papierze. A jednak w ciągu niespełna 2 stuleci templariusze stali się potęgą militarną, ekonomiczną i według niektórych także duchową. Mieli własne twierdze, floty, system finansowy i wpływy sięgające samych monarchów. A później, równie szybko jak wyrośli, zniknęli. Ich upadek był gwałtowny. Aresztowania, procesy, oskarżenia o herezję. Ostatni wielki mistrz spłonął na stosie, a jego śmierci miały towarzyszyć słowa, które dziś uznaje się za jedną z najbardziej znanych klątw średniowiecza. W tym filmie nie będziemy rozstrzygać, czy templariusze naprawdę odnaleźli świętego Grala, albo czy mieli kontakty z heretykami. Zamiast tego prześledzimy, jak niewielka grupa rycerzy zdołała wywrzeć tak silne piętno na historii, religii i wyobraźni kolejnych pokoleń. Kim naprawdę byli templariusze i dlaczego do dziś nie daje nam spokoju to, czego o nich nie wiemy. W 1119 roku, niespełna dwie dekady po zdobyciu Jerozolimy przez krzyżowców, 9 francuskich rycerzy złożyło śluby zakonne i zobowiązało się do ochrony chrześcijańskich pielgrzymów podróżujących do Ziemi Świętej. Ich liderem był Hugo de Payens, szlachcic z Szampanii, który jako pierwszy połączył etos rycerski z regułą zakonną. Inicjatywa została przyjęta z życzliwością przez króla Jerozolimy Baldwina II, który przekazał nowo utworzonemu zakonowi kwatery w południowym skrzydle kompleksu meczetu Al-Aqsa, miejscu, które krzyżowcy utożsamiali z dawną świątynią Salomona. To właśnie wtedy zakon przyjął swoją pełną nazwę. Zakon Ubogich Rycerzy Chrystusa i Świątyni Salomona, czyli Templariusze. Przez 9 kolejnych lat ich działalność pozostawała praktycznie niewidoczna. Nie rekrutowali nowych członków, nie uczestniczyli w bitwach, nie wznosili nowych budowli. Ich obecność w Jerozolimie ograniczała się niemal wyłącznie do wzgórza świątynnego. Tak długi okres izolacji, pozbawiony jawnych działań, z czasem zrodził pytania. Niektórzy badacze sugerują, że mogli prowadzić intensywne prace wykopaliskowe w podziemiach dawnej świątyni, szukając czegoś więcej niż tylko schronienia.
Jedna z najstarszych i najbardziej utrwalonych teorii głosi, że właśnie wtedy templariusze odnaleźli świętego Grala, mityczny kielich z ostatniej wieczerzy, który miał zostać zabrany z Jerozolimy i ukryty przez wczesnych chrześcijan. Dla jednych był to relikt o boskiej mocy, dla innych symbol wiedzy duchowej zdolnej obalić fundamenty instytucjonalnego Kościoła. Z Graalem wiąże się również teoria o odnalezieniu zakazanych tekstów, Ewangelii apokryficznych, zwojów kurmańskich, a nawet linii krwi Chrystusa. Żadna z tych hipotez nie została potwierdzona źródłowo, ale ich siła narracyjna sprawiła, że z czasem zaczęły żyć własnym życiem. W 1129 roku, dzięki poparciu Bernarda z Clairvaux, zakon uzyskał oficjalne zatwierdzenie przez Kościół w synodzie w Troyes. Wtedy też rozpoczął się gwałtowny rozwój zakonu, który w ciągu niespełna 100 lat miał się stać jedną z najpotężniejszych instytucji średniowiecznej Europy i jedną z najbardziej tajemniczych. Po oficjalnym zatwierdzeniu przez Kościół w 1129 roku templariusze wkroczyli na zupełnie nowy poziom działania. W ciągu zaledwie kilku dekad przeszli od niewielkiego bractwa do organizacji, która miała własną administrację, własną armię, a nawet własny system prawny. Zakładali komandorie, lokalne ośrodki zakonno-gospodarcze w niemal każdym zakątku chrześcijańskiej Europy. W samej Francji, Anglii, Hiszpanii i Italii posiadali setki majątków ziemskich. Zakon działał ponad granicami królestw i diecezji. Jego członkowie byli zwolnieni z lokalnych podatków i dziesięcin, a jedynym ich zwierzchnikiem był papież. Dzięki temu templariusze stali się instytucją całkowicie niezależną od świeckich monarchów i duchownych hierarchii. Byli pierwszym bytem, który realnie funkcjonował jako państwo bez terytorium, sieć komórek podporządkowanych jednej centralnej regule. Z czasem zakon zaczął angażować się w działalność finansową. Udzielali kredytów możnym, przechowywali majątki, organizowali transfery funduszy między państwami. Uważa się, że stworzyli jeden z pierwszych prymitywnych systemów bankowych z wewnętrznymi kodami, dokumentacją, rachunkami i bezpiecznym przepływem środków. Wielu monarchów, zbyt zadłużonych lub zbyt zależnych, zaczęło postrzegać zakon jako zagrożenie. Majątki zakonu przewyższały dochody niejednego państwa, wpływy zaś sięgały królewskich dworów. Pojawiły się głosy, że templariusze nie tylko doradzają władcom, ale faktycznie nimi sterują. Zakon umiejętnie łączył dyscyplinę wojskową z bezwzględną logiką finansową. Ich sieć komunikacyjna, system logistyczny i centralizacja rozkazów wyprzedzały swoją epokę. Niewielu rozumiało, jak naprawdę funkcjonują. I to również budziło lęk. Zakon, który powstał z myślą o służbie pielgrzymom, stał się organizacją, która nie słuchała nikogo, poza sobą.
Udział templariuszy w krucjatach był jednym z głównych filarów ich działalności. Od momentu powstania zakonu stanowili zbrojne ramię chrześcijaństwa w Ziemi Świętej, biorąc udział w niemal wszystkich większych kampaniach wojennych. Byli dobrze zorganizowani, zdyscyplinowani i fanatycznie oddani regule. Wyróżniali się białymi płaszczami z czerwonym krzyżem, symbolem męczeństwa i walki w imię wiary. Ich obecność była kluczowa m.in. podczas oblężeń Askalonu, Antiochii czy obrony Jerozolimy. W 1187 roku, po klęsce wojsk chrześcijańskich pod Hittin, wielu templariuszy dostało się do niewoli. Sułtan Saladyn rozkazał stracić ich bez wyjątku. Uważał ich za najniebezpieczniejszych przeciwników. Zakon był również jednym z ostatnich bastionów chrześcijaństwa na Bliskim Wschodzie. W 1291 roku, podczas oblężenia Akki, ostatniego dużego miasta w rękach krzyżowców, templariusze walczyli do samego końca, broniąc swojej twierdzy nawet po upadku reszty miasta. Ich opór był bezwzględny, ale ostatecznie bezskuteczny. Upadek Akki symbolicznie zakończył epokę krucjat. Choć formalnie służyli wierze, w praktyce rywalizowali z innymi zakonami, zwłaszcza z Joannitami. Konflikty o wpływy, ziemię i donacje nie były rzadkością. Zakon, który powstał jako wspólnota ubogich rycerzy, coraz częściej działał jako zbrojna korporacja walcząca o dominację. Z czasem pojawiły się też spekulacje dotyczące ich metod walki. Templariusze rzadko ujawniali szczegóły swojej taktyki. Wierzono, że stosowali tajne znaki i rytuały przed bitwami, nie tylko dla mobilizacji duchowej, ale jako formę rytualnego zabezpieczenia. Niektóre relacje wspominają o dziwnym spokoju, jaki towarzyszył im na polu walki, oraz o ścisłych formacjach, których skuteczność budziła podziw i strach. Zakon nigdy nie komentował tych pogłosek, co tylko podsycało ich legendę. Po upadku Akki w 1291 roku templariusze opuścili Ziemię Świętą. Ich twierdze w Lewancie zostały zniszczone, a sens dalszej obecności militarnej na wschodzie zniknął. Zakon przeniósł swoją główną siedzibę do Europy, najpierw na Cypr, a następnie do Francji. Choć utracili militarną bazę operacyjną, nie stracili wpływów. Przeciwnie, w warunkach pokoju ich potęga ekonomiczna i polityczna tylko rosła. Templariusze posiadali rozległe majątki ziemskie w niemal każdym większym państwie chrześcijańskiej Europy. Czerpali zyski z rolnictwa, hodowli, rzemiosła, dzierżawy i handlu. Prowadzili własne młyny, stajnie, browary i warsztaty. Ich sieć komandorii działała jak sprawnie zarządzana korporacja, generując ogromne dochody. Zakon udzielał kredytów koronowanym głowom, w tym królom Anglii i Francji. Zajmował się też przechowywaniem depozytów i przewozem pieniędzy. Wielu możnych korzystało z ich usług. Templariusze byli szybsi, bardziej dyskretni i znacznie bardziej skuteczni niż lokalne struktury.
W miarę jak ich potęga rosła, narastały też podejrzenia. Królowie, którzy wcześniej widzieli w templariuszach sojuszników, zaczęli postrzegać ich jako zagrożenie. Zakon był coraz bardziej zamknięty, coraz mniej zależny, coraz bardziej nieprzejrzysty. Pojawiły się pierwsze plotki o tajnych rytuałach, o ukrytych symbolach, o praktykach religijnych, które miały niewiele wspólnego z nauką Kościoła. Niektórzy sugerowali, że templariusze zgromadzili zakazaną wiedzę lub relikwie, które miały im zapewnić nienaturalną władzę. Choć brakowało dowodów, atmosfera wokół zakonu zaczęła gęstnieć. Ich potęga nie wywodziła się już z miecza, lecz z wpływów, których nie dało się kontrolować. A to w XIV-wiecznej Europie było bardzo niebezpieczne. 13 października 1307 roku o świcie, na rozkaz króla Francji Filipa IV, w całym kraju rozpoczęła się skoordynowana akcja. Templariusze zostali jednocześnie aresztowani w dziesiątkach miejsc. Oficjalnym powodem były zarzuty o herezję, bluźnierstwo, bałwochwalstwo i praktyki niezgodne z doktryną Kościoła. Nieoficjalnie chodziło o pieniądze i władzę. Zakon był potężny, a Filip IV był zadłużony. Przejęcie majątku templariuszy miało rozwiązać problemy finansowe korony i jednocześnie zlikwidować instytucje, której wpływy przerastały granice królestwa. Z pomocą papieża Klemensa V, zależnego od francuskiej monarchii, rozpoczęto oficjalne śledztwo. Większość oskarżeń opierała się na wymuszonych torturami zeznaniach. Mówiono o pluciu na krzyż, czczeniu tajemnej głowy zwanej Baphometem, o homoseksualnych rytuałach inicjacyjnych i wypieraniu się Chrystusa. Brakowało dowodów materialnych, ale presja polityczna była wystarczająca. W 1312 roku papież rozwiązał zakon, a jego majątki przekazano Joannitom. Wielki mistrz zakonu, Jakub de Molay, po kilku latach więzienia został skazany na spalenie na stosie. 18 marca 1314 roku na małej wyspie na Sekwanie w centrum Paryża de Molay miał rzucić ostatnie słowo. Papieżu Klemensie, królu Filipie, wzywam was przed sąd Boży. Spotkamy się w ciągu roku. Obaj zmarli wkrótce potem. Papież miesiąc po straceniu de Molaya, król kilka miesięcy później. Tak narodziła się legenda o klątwie templariuszy. Do dziś nie wiadomo, co stało się z ogromnym majątkiem zakonu. Ich skarbiec z paryskiej siedziby został opróżniony przed aresztowaniami. Flota templariuszy z portu La Rochelle zniknęła bez śladu. Niektórzy twierdzą, że uciekli do Szkocji, inni, że dotarli do Portugalii lub nawet Nowego Świata. Upadek templariuszy nie zakończył historii zakonu. Zainicjował coś znacznie trwalszego. Mit, który będzie żył przez kolejne stulecia.
W 1312 roku papież Klemens V pod naciskiem Filipa IV oficjalnie rozwiązał zakon templariuszy. Wielu jego członków zostało aresztowanych, przesłuchanych lub straconych, ale tysiące pozostało nietkniętych, zwłaszcza poza granicami Francji. W niektórych krajach, jak Portugalia, zakon został formalnie zdelegalizowany, lecz jego struktury przetrwały pod nową nazwą. W 1319 roku król Dionizy I powołał Zakon Rycerzy Chrystusa, instytucję, która przejęła majątki i część członków templariuszy. Zakon ten odegrał kluczową rolę w portugalskich wyprawach morskich, m.in. wspierając żeglugę Henryka Żeglarza. Symbol Czerwonego Krzyża templariuszy widniał na żaglach statków, które opłynęły Afrykę i dotarły do Indii. Poza Portugalią nie brakowało teorii, że templariusze przetrwali w ukryciu. Jedna z najbardziej znanych hipotez wiąże ich z początkiem wolnomularstwa. Niektórzy historycy i badacze symboliki zauważają zbieżność między rytuałami masonerii a zakonem templariuszy, podobna hierarchia, tajemne znaki, inicjacje, a nawet język symboliczny. Z biegiem czasu narodziły się jeszcze dalej idące teorie. Wspominano o templariuszach, którzy mieli dotrzeć do Szkocji i tam znaleźć schronienie pod protekcją rodu Sinclairów. Jeszcze odważniejsze hipotezy wskazują na możliwe wyprawy do Ameryki Północnej, na długo przed Kolumbem. W tym kontekście często pojawia się nazwa Oak Island, tajemniczej wyspy u wybrzeży Nowej Szkocji, na której rzekomo ukryto skarb templariuszy. Symbolika zakonu, czerwony krzyż, biały płaszcz, znak rycerskiej dyscypliny i duchowej walki, przetrwała. Pojawiała się w heraldyce, architekturze i organizacjach tajnych. Niektóre z nich odwoływały się bezpośrednio do dziedzictwa templariuszy, inne tylko z niego czerpały. Choć zakon został oficjalnie zlikwidowany, jego wpływ nie zniknął. Przeciwnie, z czasem przeszedł z historii w mit, a mit, jak wiadomo, ma znacznie dłuższy żywot niż instytucja. Jeżeli podobał Ci się film, zasubskrybuj proszę ten kanał. Pozwoli mi to tworzyć więcej takich treści.